Aż mi wstyd, że to... Aż mi wstyd, że to powiem. Będziemy oglądać dzisiaj galę Fame M M A. Gdyby jakaś dziewczyna kiedyś powiedziała mi, przyjdź do mnie do domu, wykupiłam abonament na Fame M M A. Zerwałbym z nią. U-, osobiście uważam oglądanie Fame M M A za coś w stylu, przepraszam, że to powiem, spierdzenia się przy, e, eleganckiej kolacji.
Także zapraszamy do e, wpisywania swoich przemyśleń na Twitterze. A my co, panowie, nie przedłużamy i zaczynamy. Show must go on. Krzysztof!
Akurat w, w, w Poznaniu mam sprawę z Fame M M A, gdyż kiedyś po, e, po jednym, e, mm, po jednej z gali jeden z dziennikarzy weszło, obśmiał całkowicie tą galę i tam jakiś był taki, e, jakaś była taka walka, gdzie zwycięstwo przyznano w ogóle od czapy zawodnikowi, który ledwo stał na nogach, a to sędzia go podtrzymywał i podniósł mu rękę, że wygrał. Ten, co niby wygrał, był zdziwiony, jak to. To dzień później stwierdzili, że to bez sensu, sędzia się pomylił, to jednak przyznali zwycięstwo temu. No i ten mój dziennikarz napisał, że to jakieś takie ustawianie wyników, to w ogóle to jakiś absurd i że to patologia. No i oni się bardzo oburzyli, że to nic nie jest ustawiane i że to żadna patologia, więc
Kanał Sportowy to nasi patroni medialni.